W dzisiejszym odcinku spróbuję wygrać Ligę Mistrzów Barceloną, ale tym razem overall moich zawodników zależy od ich wieku, co oznacza, że Robert Lewandowski z osiemdziesięciu ośmiu oceny ma tylko trzydzieści siedem, co paradoksalnie jest jedną z najwyższych wartości w naszym składzie. Natomiast Lamine Yamal z osiemdziesięciu dziewięciu spada o siedemdziesiąt jeden punktów, bo aktualnie ma osiemnaście lat. Zmieniłem w taki sposób wszystkich piłkarzy, a tak przez to wygląda moja jedenastka. I jak widzicie, nie ma szans, żeby wygrać nią Ligę Mistrzów. Dlatego w trakcie trwania odcinka będę ją ulepszał. Ale póki co przechodzimy do pierwszego spotkania, który będziemy grali z A S Monaco. No i zaczynamy pierwszy mecz z A S Monaco. No i już widzę, że nie będzie to łatwy odcinek. Zobaczcie, jak moi zawodnicy się ruszają. W dwunastej minucie już mogła paść pierwsza bramka. Na szczęście piłka leci teraz obok bramki. I dobre teraz podanie do Lamine Yamala, ale zobaczcie, jak on wolno biega. Podanie do Lewandowskiego, Lewandowski strzelaj! Niestety został zablokowany w ostatniej chwili. Dobrze, De Jong, wypuszczony Lewandowski. Jeśli nie ma tutaj spalonego, to mamy naprawdę dobrą szansę na gola. Chyba nie ma. Lewandowski strzał i tak jest, mamy pierwszą bramkę jeszcze w pierwszej połowie tego meczu. No i też pierwszą bramkę Lewandowskiego w tym odcinku i przypuszczam, że nie ostatnią. No i on ma tylko trzydzieści siedem overalla, a zobaczcie, jak dobrze to wykończył. Pod koniec pierwszej połowy mój przeciwnik miał jeszcze rzut rożny, który wykorzystuje. No i niestety pod koniec pierwszej połowy jeszcze tracimy bramkę z rzutu rożnego, przez co znowu mamy remis. Kolejna niebezpieczna sytuacja, ale tutaj Garcia broni. Przechodzimy do drugiej połowy i wrzutki w pole karne z lewego skrzydła, po której niestety tracimy bramkę. Oj, niedobrze, tracimy drugą bramkę w tym meczu, a strzelcem tego gola Balogun. Dobrze, Lewandowski przechwytuje piłkę. Lewandowski! No i jego druga bramka, która daje nam remis. Kolejna dobra akcja, Pedri podaje do lewego, a z tyłu już wybiega Dani Olmo, który strzela bramkę na trzy do dwóch. I mamy dobrą szansę, Olmo strzela! Mamy kolejną bramkę, no i aktualnie wygrywamy. Tutaj jeszcze mamy strzał, który jakimś cudem został obroniony. Kolejna szansa Lewandowskiego. Robert Lewandowski. Do... I niestety bramkarz broni, ale to jest ostatnia akcja tego meczu, który udaje się wygrać jedną bramką. A po każdym wygranym meczu będę mógł ulepszyć swój skład. Wszystkie dostępne upgrade'y są umieszczone na kole fortuny, a już jako pierwsze trafiamy przywrócenie overalla do stanu pierwotnego, co oznacza, że Yamala z osiemnastu mogę z powrotem ulepszyć na aż osiemdziesiąt dziewięć. No i tak właśnie zrobiłem, przez co nasz prawy skrzydłowy jest zdecydowanie najlepszy. A kolejny mecz zagramy z Young Boys Berno. Zaczynamy drugi mecz i zobaczcie sami, jak ten Yamal tutaj chodzi. Dobre podanie, tam jest Lewandowski, jest przed szansą Lewandowski, niestety bramkarz broni, jeszcze dobitka. No i piłka leci minimalnie nad bramką, przez co musimy próbować dalej. A tutaj kolejna obrona bramkarza, który, przypominam, ma tylko dwadzieścia cztery overalla. Yamal. Yamal z prawej nogi i znowu ten bramkarz broni. No on tutaj jest naprawdę dobry. No teraz niedobrze. Kontratak mojego rywala, ale ten strzał był bardzo słaby. Dobre wypuszczenie Yamala. Jeśli nie jest na spalonym, no to powi-, powinniśmy tutaj strzelić. Yamal. Podanie do lewego, który strzela już chyba trzeciego albo czwartego gola w tym odcinku. Kolejny strzał i kolejny raz nasz bramkarz broni.
Po raz kolejny Garcia to broni, a to był dosłownie ostatni strzał w pierwszej połowie. Dobra, teraz wypuszczenie Pedriego. Pedri, podanie do lewego, no i niestety zatrzymane, a mielibyśmy naprawdę dobrą szansę. Oj, teraz niebezpieczna wrzutka. Strzał na szczęście obok bramki. Lewandowski sam, praktycznie sam na sam. Lewandowski strzał, niestety obok słupka. Yamal strzela, Yamal! Mamy kolejną bramkę, tym razem dwa do zera. To była ostatnia akcja i mamy koniec tego meczu, a wynik to skromne dwa do zera. Tak jak ostatnio, po wygranym meczu przyszedł czas na upgrade, a tym razem mogę sobie wybrać dowolnego zawodnika, któremu zmienię ocenę na tą, którą miał w FIFA dwadzieścia jeden. A zdecydowanie najlepszym wyborem będzie Robert Lewandowski, który miał wtedy drugą najlepszą pod względem oceny kartę w całej Fifie i ulepszamy go z trzydziestu siedmiu na, uwaga, dziewięćdziesiąt jeden. A my przechodzimy do trzeciego z ośmiu meczów w fazie ligowej, a tym razem zmierzymy się z byłym klubem Roberta Lewandowskiego, którym oczywiście jest Bayern Monachium. O, niedobrze Musiala, na szczęście Garcia broni. Lewandowski przed szansą, Lewandowski! I mamy pierwszą bramkę w trzydziestej trzeciej minucie gry. Strzał, na szczęście broni Garcia. Dobre podanie do lewego, który jest sam na sam. No ale o tym strzale możemy zapomnieć, a był to ostatni strzał w pierwszej połowie. Kolejny bardzo groźny strzał. No i nie wiem, jakim cudem on to obronił, chociaż i tak w sumie był spalony. Niebezpiecznie teraz Luis Diaz przed szansą i bardzo blisko było, żeby to obronić, ale niestety Bayern Monachium wyrównuje. W siedemdziesiątej siódmej minucie wyrównują, a przed nami jeszcze ostatnia akcja w tym meczu. O, niedobrze Musiala teraz w ostatniej dosłownie sekundzie strzela na dwa do jednego, przez co przegrywamy ten mecz. Przegraliśmy, dlatego tym razem nikogo nie ulepszam ze składu. No a następny mecz zagramy dosłownie takim samym zespołem. Zaczynamy kolejny mecz z drużyną Ike, która niestety nie wiem skąd jest. Olmo podaje do Lewandowskiego. Robert Lewandowski urywa się obrońcy, Lewandowski. I od razu lewy strzela w pierwszej akcji. Wypuszczenie Lewandowskiego. Jest sam na czterech przeciwników. Lewandowski, dobry zwód, strzał i mamy kolejną bramkę. I jest już dwa do zera. A jest to dokładnie szósta bramka Lewandowskiego w tym odcinku. A po rzucie rożnym tracimy pierwszą bramkę. Tym samym mamy koniec pierwszej połowy i z wynikiem dwa do jednego przechodzimy do drugiej. Oj, niedobrze. Na szczęście Garcia broni dosłownie na linii bramkowej. Teraz podanie do Lewandowskiego i wygląda, że będziemy mieli naprawdę dobrą kontrę. Jest sam na sam Robert Lewandowski, mamy bramkę. Oraz z tego co pamiętam jest to hat-trick Polaka. Yamal, bardzo dobre podanie do Lewandowskiego. Lewandowski, a i niestety tutaj broni bramkarz. No i ostatnia sytuacja w tym meczu, której też nie udało się wykorzystać. I wygrywamy to spotkanie wynikiem trzy do jednego, przez co mogę znowu ulepszyć swój skład. A tym razem mogę sobie dodać trzy dowolne playstyle do jednego z moich zawodników. No i prawdopodobnie będzie to Lewandowski. A dodajemy mu power shoty, niski strzał oraz strzał finezyjny. A przy okazji spójrzcie, kto wygra złotą piłkę. Czas na kolejny mecz, tym razem z francuskim Brestem. Zaczynamy nieciekawie, ale finalnie Garcia to broni. Oj, niedobrze. Na szczęście słupek nas ratuje. I Dani Olmo, on niestety ma bardzo mało tempa. Dobra, wycofanie do Rafinhi, De Jong, Pedri, pięknie Lamine Yamal strzela, Lewandowski dobija, mamy jeden zero.
Wrzutka na Lewandowskiego, strzela z główki. No i w sumie naprawdę niewiele zabrakło. Natomiast tutaj nie zabrakło niczego, a my tracimy gola na jeden do jednego. Dani Olmo. Na drugim słupku jest Yamal, niestety zatrzymana piłka. Jeszcze jest Pedri do Yamala, Lamine Yamal, strzał gol od poprzeczki. No i na szczęście wygrywamy. Lewandowski, kolejne bardzo dobre podanie, tym razem do Yamala. Lamine Yamal, no raczej tutaj nie mam jak strzelić, chociaż podanie. Lewandowski, <laughs> strzał, gol, co tutaj się wydarzyło? Nie mam pojęcia, jakim cudem to wpadło, no ale mamy trzecią bramkę. No zobaczcie, jak on to zmieścił. No i ostatnia sytuacja. Robert Lewandowski strzela, mamy kolejną bramkę i kończymy ten mecz wynikiem cztery do jednego. No i jest to już dziesiąta bramka Polaka w tym odcinku. Wygrywamy kolejne spotkanie, a tym razem możemy sobie wziąć do składu najlepszego zawodnika z ławki rezerwowych. Z ławki nikomu nie zmieniałem oceny, tak wygląda moja ławka, a najlepszy jest Ter Stegen. Dlatego to właśnie Niemiec z oceną osiemdziesiąt sześć zastępuje Garcię w moim składzie. Sprawdźmy sobie jeszcze na szybko, jak wygląda tabela i jak widzicie, jesteśmy nawet na pierwszym miejscu. Kolejny mecz zagramy z zespołem, którego w sumie nie za bardzo znam i nie wiem, co to jest za zespół, ale wydaje się, że nie jest najlepszy i raczej nie powinniśmy mieć problemu, żeby z nim wygrać. Jak widzicie, mamy nawet śnieg i zaczynamy kolejne spotkanie. Robert Lewandowski strzał, bardzo ładny strzał, ale niestety bramkarz broni. Następnie rzut rożny. Oj, niestety tracimy pierwszą bramkę i już w trzynastej minucie musimy odrabiać. Dobrze, Lewandowski, strzał z pola karnego. Przeciwny napastnik wychodzi na sam na sam, nie wiem jakim cudem, ale Ter Stegen to obronił. Yamal. Szukam tutaj wypuszczenia do, oczywiście do Lewandowskiego. Lewandowski strzał! No i tym razem musiało to wejść. Mamy remis. Kolejna wrzutka i kolejna fantastyczna obrona Ter Stegena. Następnie Pedri podaje do Lewandowskiego. Lewandowski wchodzi w pole karne. Lewandowski strzał! Mamy kolejną bramkę, tym razem na dwa do jednego. No i mamy bramkę, która w końcówce daje nam prowadzenie.
No i kończymy ten mecz wynikiem dwa do jednego dla Barcelony.
A tym razem trafia nam się ocena z FIFA dwadzieścia trzy.
Co oznacza, że mogę sobie zmienić overall dowolnego jednego zawodnika na taki, który miał w FIFA dwadzieścia trzy, no ale na przykład takiego Yamala w ogóle jeszcze wtedy nie było w FIFA.
No i tym razem wybieram sobie De Jonga, który w FIFA dwadzieścia trzy miał kartę z oceną osiemdziesiąt siedem. Przed nami dosłownie dwa ostatnie spotkania w fazie ligowej. Najpierw zagramy z Benficą, a później od razu z Atalantą Bergamo. Jak możecie zobaczyć, tak na tym etapie odcinka wygląda mój skład.
Jak się przyjrzycie, Lewandowski oraz De Jong mają zaniżone oceny, a jest to spowodowane ich formą, na którą nie za bardzo mam wpływ, dlatego dodałem im po jeden overall więcej, a nasi zawodnicy już się przygotowują do meczu z Benficą. No i jeśli podobają Ci się moje filmy, zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, bo lecimy po trzydzieści tysięcy oraz podbicia go, bo może w końcu uda nam się wejść do top sto na czasie. Na jakąś ciekawą sytuację w tym meczu czekaliśmy aż dwadzieścia siedem minut, no i na szczęście niemiecki bramkarz po raz kolejny nas ratuje.
Mamy koniec pierwszej połowy, a wynik to cały czas zero do zera.
A drugą połowę zaczynamy niestety nieciekawie, bo w pięćdziesiątej szóstej minucie nasza obrona uległa i...
No i tym razem już nie dało się tego obronić. Tracimy pierwszą bramkę w meczu z Lizboną.
Kolejna bardzo dobra akcja w wykonaniu Benfiki, no i powiedzmy sobie szczerze, nie miałem nawet szans tego bronić.
No i naprawdę niedobrze, tracimy drugą bramkę, przez co naprawdę bardzo ciężko będzie to odrobić.
Niestety do końca meczu nie udało mi się stworzyć nawet jednej klarownej sytuacji, a przed nami już ostatni mecz w fazie ligowej z Atalantą Bergamo. Przed nami dosłownie pierwsza akcja, po której już prawie tracimy bramkę.
Oj, Lookman, niedobrze, tracimy pierwszą bramkę już w piętnastej minucie gry.
Zaraz po rozpoczęciu mamy naprawdę dobrą akcję
Dobrze, Lewandowski. Robert Lewandowski zatrzymany.
i nie wiem, jak on tego nie trafił. trzydziesta pierwsza minuta to kolejny rzut rożny, po którym tracimy drugą bramkę. Takim też wynikiem kończymy pierwszą połowę i od razu przechodzimy do drugiej. A w pięćdziesiątej siódmej minucie znowu prawie tracimy bramkę. I chyba było to nieuniknione, bo po rzucie rożnym mamy już trzy do zera. W pierwszej doliczonej minucie jeszcze tracimy kolejnego gola, który kończy to spotkanie, no ale na szczęście i tak to nie miało większego wpływu, bo fazę ligową Champions League kończymy na dziesiątym miejscu, co daje nam szansę dalszej gry, a w playoffach zagramy z Atletico Madryt. I tak dla przypomnienia wygląda moja jedenastka. Za chwilę zaczynamy kolejny mecz, no ale musiałem wam to pokazać, zobaczcie, jaką fajną mają maskotkę. A zaczynamy od niebezpiecznego strzału, który na szczęście bronimy. Następnie ciekawa pozycja do oddania strzału, ale Pedri posyła piłkę w trybuny. No tak słabego strzału to już dawno nie widziałem. Kolejna akcja Atletico, tym razem strzał z główki, no i gdyby nie tak mocny bramkarz, to byłoby już pewnie z dwa zero. A my kończymy pierwszą połowę, no jest to zdecydowanie póki co najcięższe spotkanie. pięćdziesiąta minuta, Sorloth dostaje piłkę przed polem karnym, no i to nie mogło się inaczej skończyć, przegrywamy jeden do zera w dwumeczu. Kolejny strzał na naszą bramkę, na szczęście leci w powietrze. A to ostatni strzał w tym meczu zablokowany przez mojego obrońcę, no i przegrywamy jeden do zera, co oznacza, że w rewanżu muszę strzelić co najmniej dwa gole więcej, żeby przejść do następnego etapu. Nie pozostaje mi nic innego, jak przejść do rewanżu na Camp Nou. A ten mecz zaczynamy od naprawdę fajnego strzału De Jonga, który niestety nie wpadł do bramki. Po tym strzale mamy rzut rożny i piłka została wybita dosłownie na linii bramkowej. Na szczęście Olmo ją odbiera i szybko wyrównujemy. Moja radość nie trwała za długo, bo chwilę później Alvarez wykorzystuje sytuację jeden na jeden i strzela drugą bramkę w tym meczu. Nie mam pojęcia, co tutaj się stało, ale jest już trzy do jednego, a sprawy zaczynają się komplikować. No musicie przyznać, że w tym meczu dzieje się naprawdę dużo, bo w dwudziestej trzeciej minucie strzelamy już gola kontaktowego. Do końca pierwszej połowy już więcej się nie wydarzyło, a moja sytuacja wygląda tak, że żeby przejść do dogrywki, muszę strzelić co najmniej jeszcze jedną bramkę, no a żeby wygrać od razu potrzebuję co najmniej dwie. Kolejna niesamowita parada Ter Stegena przytrzymuje nas przy życiu. Do końca meczu coraz mniej czasu, ale Lewandowski wychodzi na naprawdę dobrą okazję i w osiemdziesiątej trzeciej minucie strzelamy gola na remis. Naprawdę ciężko mi w to uwierzyć, ale udaje się wywalczyć dogrywkę. Teraz czas ją wygrać. Chociaż jeszcze Lewy wychodzi na kolejną naprawdę dobrą okazję, strzela, ale tym razem Oblak broni, ratując Atletico Madryt. I wygląda na to, że dogrywka była po prostu nieunikniona. A zaczniemy od niesamowitej parady Ter Stegena, która dosłownie ratuje nasz zespół. Bramkarz broni kolejny strzał, no i ewidentnie wyrasta tutaj na bohatera. Koniec pierwszej połowy dogrywki i udaje się nie stracić bramki, ale też jeszcze nic nie strzeliliśmy. sto dziesiąta minuta, De Jong wchodzi w pole karne, no i mamy rzut karny, do którego oczywiście podejdzie zaraz Lewandowski.
No i dobra, jeśli teraz uda nam się strzelić, przechodzimy dalej. Lewandowski, lewy dolny róg, no i Oblak finalnie to broni. A szansa, że on to obroni, to tylko dwadzieścia procent. I niestety przez to po dwumeczu oraz dogrywce musimy rozegrać serię rzutów karnych. Do pierwszego podchodzi Lewandowski i tym razem bez problemu strzelamy. Następnie Atletico Madryt, no i tutaj niestety nie udało się tego obronić. Drugi karny, a tym razem Lamine Yamal i po raz kolejny mamy gola. Teraz Memphis Depay i bez problemu strzela w środek. Następnie Frenkie de Jong, który nie powinien mieć problemów, strzela dla nas trzecią bramkę. Mamy kolejny karny i Ter Stegen obronił, przez co teraz mamy przewagę jednego gola. Do karnego podchodzi nas, nasz bramkarz i tak jest, pewnie strzela bramkę. No jeśli teraz obronimy, to wygraliśmy, ale jeszcze zawodnik Atletico strzelił, przez co jeśli teraz uda nam się strzelić, przechodzimy dalej. Do karnego podchodzi Dani Olmo i słupek. Nie wierzę, co się teraz stało. Po raz kolejny mamy remis. Mamy kolejny rzut karny i tym razem pewnie wykorzystany przez zawodnika Atletico. Teraz podchodzi Cubarsi i przestrzela. No to jest po prostu niemożliwe. Do karnego podchodzi Conor Gallagher. Jeśli to strzeli, przegrywamy. No i Ter Stegen rzucił się w górę, piłka poleciała w dół. Oj, no niestety przegrywamy to spotkanie, przez co odpadamy z Champions League. No i tym samym kończymy ten odcinek, za którego obejrzenie do końca naprawdę bardzo dziękuję, bo doceniam każdego, kto wspiera ten kanał. No i jedyne, co mogę powiedzieć, to do zobaczenia w przyszłym tygodniu.